W cyfrowym wszechświecie, tętniącym życiem ponad pięciu miliardów połączonych dusz, gdzie każda sekunda przynosi potop milionów zdjęć, relacji i aktualizacji statusów, istnieje grupa ludzi, którzy nawiedzają tę hiperwidzialną rzeczywistość. Są szeptami pośród krzyku, sylwetkami w tłumie, są duchami w maszynie. Znasz ich, to nieuniknione. Może na pewnym poziomie jesteś jednym z nich. To ludzie, których profile są wyrachowaną pustką. Ogólne awatary, zdjęcia odległych krajobrazów, enigmatyczne cytaty lub, co najczęściej, anonimowa sylwetka, którą platformy oferują jako domyślną. Obserwują, konsumują, lajkują, może nawet dosadnie komentują. Uczestniczą w cyfrowym ekosystemie jako konsumenci informacji, ale odmawiają stania się produktem. Odmawiają udziału w wielkim spektaklu autoekspozycji. Nie publikują swoich zdjęć. Powierzchowne pytanie, które zadają wszyscy, brzmi: dlaczego? A mózg, szukając drogi najmniejszego oporu, podsuwa łatwe odpowiedzi. Klisze psychologii popularnej. Są nieśmiali, cenią prywatność, mają niską samoocenę, są niefotogeniczni. I bądźmy tu brutalnie szczerzy, te odpowiedzi są leniwe, płytkie i fundamentalnie niekompletne. To etykiety, których używamy, by zakończyć rozmowę, która powinna się dopiero zaczynać. Nie wyjaśniają one prawdziwej i złożonej głębi tej świadomej decyzji. Redukowanie tego aktu do zwykłej wady charakteru lub fobii społecznej to całkowite minięcie się z sednem. Prawda jest taka, że dla rosnącej liczby osób niepublikowanie nie jest aktem nieobecności, lecz aktem siły. Nie jest brakiem pewności siebie, lecz strategią samoobrony. Nie jest błędem w systemie, lecz funkcją znacznie bardziej solidnego, osobistego systemu operacyjnego. Głęboka analiza wzorców zachowań i filozofii leżącej le podstawy naszych najprostszych działań ujawnia, że odpowiedź nie kryje się jedynie w współczesnych podręcznikach o mózgu. Jest ukryta, na widoku, w dziele jednego z najbardziej pesymistycznych, a przez to może być jednego z najbardziej realistycznych i adekwatnych dla naszej epoki filozofa w historii, Arthura Schopenhauera. W tym eseju obalimy przekonanie, że niepublikowanie jest oznaką słabości. Ujawnione i przeanalizowane zostaną trzy głębokie psychologiczne motory, które działają za kurtyną cyfrowej niewidzialności. Co ważniejsze, połączymy każdy z tych motorów bezpośrednio z radykalną filozofią Schopenhauera na temat natury cierpienia, tyranii pożądania i nieuchwytnego poszukiwania wewnętrznego spokoju. Na koniec obiecuję, że nie tylko zrozumiesz tych ludzi w sposób, w jaki nigdy wcześniej ich nie rozumiałeś. Zrozumiesz strategię życia, praktyczną filozofię, która może być najpotężniejszym i niezbędnym antydotum na endemiczny lęk naszej cyfrowej ery. To nie są porady dotyczące mediów społecznościowych. To jest inżynieria twojej własnej rzeczywistości. Zaczynajmy.
Pierwszym powodem, który wszyscy wymieniają niemal jak odruch warunkowy, jest prywatność. Ale większość ludzi rozumie prywatność w sposób fundamentalnie błędny, niemal dziecięcy. Myślą, że chodzi o ukrywanie informacji, numer PESEL, adres, tajemnice. Ale prawdziwa gra o prywatność w dwudziestym pierwszym wieku jest znacznie głębsza i bardziej egzystencjalna. Chodzi o ochronę najcenniejszego i bardziej wrażliwego aktywa, jakie posiadasz. Twoje nieobserwowane ja. To tutaj większość się gubi, wymieniając bezcenny skarb na kilka monet digitalnej walidacji.
Dlaczego prawdziwa prywatność, prywatność bytu ma tak duże znaczenie? Ponieważ żyjemy, czy tego chcemy, czy nie, w gospodarce performansu. Ten termin nie jest przesadą. Każdy post to występ. Każde zdjęcie to starannie wyprodukowana reklama wyedytowanej wersji nas samych. Każda relacja to akt w sztuce teatralnej o naszym życiu, reżyserowanej, napisanej i z udziałem nas samych. Jesteśmy nieustannie na scenie, pod oślepiającymi reflektorami niewidzialnej i wszechobecnej publiczności, czekając na oklaski w postaci polubień, komentarzy i udostępnień. Ten ciągły i nieprzerwany występ ma ogromny koszt psychologiczny. Dług, który spłacamy własnym zdrowiem psychicznym. Zmusza nas do życia w stanie nieustannej samoświadomości, ciągłej autouprzedmiotowienia. Psycholog społeczny Mark Leary ukuł termin socjometr, aby opisać naszą wrodzoną i ewolucyjną wrażliwość na ocenę społeczną. To mechanizm, który pomógł nam przetrwać w plemionach, zapewniając, że nie zostaniemy wykluczeni. Media społecznościowe wzięły ten starożytny mechanizm przetrwania i ustawiły go w tryb najwyższej gotowości. dwadzieścia cztery godziny na dobę, siedem dni w tygodniu. Nieunikniony rezultat? Ciche i powszechne wyczerpanie. Poczucie, że jeśli przestaniemy występować, jeśli przestaniemy nadawać, po prostu przestajemy istnieć w oczach świata. Pragnienie niepublikowania w tym duszącym kontekście jest buntem, jest strajkiem przeciwko fabryce performansu. Jest desperackim poszukiwaniem światej przestrzeni, w której ja może po prostu być, bez przytłaczającej potrzeby wyglądania. Jest to odzyskanie prawa do istnienia poza spojrzeniem innych. Można to nazwać zasadą nieobserwowanego ja. Pomyśl przez chwilę, jak się zachowujesz, gdy jesteś absolutnie i bezsprzecznie sam. Fałszujesz pod prysznicem, tańczysz dziwnie w salonie, prowadzisz wyimaginowane rozmowy z lustrem, testujesz nowe pomysły na głos. W tych cennych chwilach jesteś stuprocentowo autentyczny, ponieważ nie ma publiczności, nie ma oceny, nie ma oczekiwań. Socjometr jest wyłączony.
To nieobserwowane ja jest tajnym laboratorium twojej osobowości. To twój wewnętrzny ekosystem B plus R, badań i rozwoju. To tam eksperymentujesz, ponosisz porażki bez konsekwencji, uczysz się bez strachu i rozwijasz się organicznie. To twój surowy stan, twoja nieedytowana prawda. To jądro, z którego ostatecznie wyłania się twoje publiczne ja. Ludzie, którzy strategicznie odmawiają publikowania swoich zdjęć, świadomie lub nieświadomie budują fortecę wokół tego laboratorium. Rozumieją głęboką psychologiczną prawdę. Ciągła obserwacja zamraża rozwój. Spojrzenie drugiego człowieka petryfikuje. Jeśli każda twoja wersja, każda eksperymentalna myśl, każda nowa faza jest natychmiastowo publikowana, oceniana i kategoryzowana, stajesz się wykładniczo mniej skłonny do eksperymentowania. Zaczynasz optymalizować swoje życie pod kątem wizerunku, a nie procesu do przeżycia. Życie staje się produktem do zapakowania, a nie procesem do przeżycia. Ta odmowa eksponowania się nie polega na ukrywaniu drożnych sekretów. Chodzi o ochronę świętej integralności procesu samopoznania. To rozumienie, że nasiono nie może wykiełkować pod stałą światłem reflektora. I to właśnie tutaj głos Arthura Schopenhauera odbija się przez wieki z brutalną i niewygodną jasnością. Dla niego społeczeństwo było w większej części nieuniknionym źródłem cierpienia i fałszu. Napisał lapidarnie: człowiek może być w pełni sobą tylko gdy jest sam. Jeśli nie lubi samotności, nie polubi wolności. Albowiem tylko wtedy, gdy jest sam, jest naprawdę wolny.
Dla Schopenhauera samotność nie była karą, której należy unikać, ale koniecznym i niezbędnym warunkiem samoświadomości, głębi myśli i prawdziwej wolności. Kiedy jesteśmy z innymi, a media społecznościowe to inni na amfetaminowej skali, zbitka miliardów innych, jesteśmy zmuszeni do konformizmu, do występowania, do nieustannego martwienia się opinią innych. To zmartwienie dla niego nie było tylko niedogodnością, było formą niewolnictwa. Osoba, która nie publikuje, w praktyce wybiera bycie panem samego siebie ponad społeczną aprobatę. Instynktownie tworzy enklawy schopenhauerowskiej samotności pośród cyfrowego chaosu. Rozumie, że aby naprawdę posiadać siebie, aby być swoim własnym panem, nie może być własnością publicznego spojrzenia. Dlatego pierwszym i najbardziej fundamentalnym motorem nie jest tylko prywatność. Jest to strategiczna obrona własnej rzeczywistości przed tyranią performansu.
Ochrona swojej rzeczywistości to pierwszy poziom, zewnętrzny mur, ale jest też głębsza, bardziej trzewiowa i często bardziej bolesna warstwa. Odmowa publikowania to nie tylko obrona przed inwazją świata zewnętrznego, ale także kluczowa strategia wygrania cichej wojny, która toczy się wewnątrz każdego z nas. Wojny z bezlitosną maszyną do porównywania, która została zaprojektowana, abyśmy czuli się wiecznie niewystarczający. Prawda jest taka, że dla wielu niewchodzenie do gry jest jedynym sposobem, by nie przegrać. Bądźmy bezpośredni i bez ogródek. Media społecznościowe to najskuteczniejszy, wszechobecny i uzależniający silnik porównawczy, jaki kiedykolwiek wymyśliła ludzkość. Każdy feed, bez wyjątku, to lawina wyselekcjonowanych najlepszych momentów z życia innych ludzi. Idealne wakacje w egzotycznych miejscach, wyrzeźbione ciała na siłowniach, filmowe związki, błyskawiczne sukcesy zawodowe to niekończąca się parada cudzych zwycięstw. Nasz mózg, który ewoluował w małych plemionach łowiecko-zbierackich, gdzie porównywanie ograniczało się do garstki osób, nie posiada naturalnych mechanizmów obronnych przed tym przeciążeniem. Psycholog Leon Festinger w tysiąc dziewięćset pięćdziesiątym czwartym roku opracował teorię porównań społecznych, która głosi, że mamy wrodzony i fundamentalny pęd do oceny własnych opinii i umiejętności w porównaniu z innymi. Instagram, TikTok, LinkedIn są ucieleśnieniem tej teorii w skali globalnej, wykładniczej i nieskończonej. Są eksperymentem porównań społecznych, w którym wszyscy jesteśmy królikami doświadczalnymi. Nieuniknionym rezultatem tego eksperymentu jest chroniczny deficyt poczucia własnej wartości. Nieuchronnie porównujesz swoje kulisy, swoje prawdziwe życie z jego wadami, wątpliwościami, złymi dniami, z zagraconym mieszkaniem, chwiejnym kontem bankowym, z idealnie wyedytowaną główną sceną całego świata. To gra, której matematycznie nie da się wygrać, a stałe, codzienne uczestnictwo w tej grze generuje mikrodawki lęku, poczucia nieadekwatności, zazdrości i w wielu przypadkach klinicznej depresji. Ból nie jest wyimaginowany. Ból jest realny. W tym scenariuszu osoba, która nie publikuje swoich zdjęć, wykonuje genialny manewr psychologicznego jiu-jitsu. Strategiczne wycofanie się z niekorzystnego pola bitewnego to nie jest akt tchórzostwa, to akt najwyższej inteligencji emocjonalnej i strategicznej. Jeśli wiesz, że gra jest od początku ustawiona, dlaczego upierać się, by w nią grać?
Za tym strategicznym wycofaniem kryją się kilka potężnych mechanizmów psychologicznych. Pierwszym jest lęk przed oceną. Publiczna ekspozycja otwiera drzwi do nie tylko walidacji, ale także krytyki, drwin i, co może najgorsze, obojętności. Dla osób o większej wrażliwości na odrzucenie albo z cechami lęku społecznego, ryzyko negatywnego komentarza czy ogłuszającej ciszy braku polubień jest po prostu paraliżujące. Niepublikowanie staje się perfekcyjną i nieprzenikalną obroną. Nie możesz być oceniany, jeśli nie jesteś na scenie. Drugim mechanizmem jest syndrom cyfrowego oszusta. Wielu czuje z bolesną pewnością, że ich prawdziwe życie nie jest wystarczające, by przekształcić je w treść. Patrzą na swoje twarze w lustrze, na swoje domy, na swoją codzienną rutynę i czują, że nie spełniają standardu produkcji treści, wypolerowanej estetyki, która jest wymagana, by konkurować o uwagę. Niepublikowanie staje się więc sposobem na uniknięcie bolesnego dysonansu poznawczego między życiem, które mają, a życiem, które czują, że powinni pokazywać.
Trzecim i być może najbardziej fundamentalnym jest ochrona przed wrażliwością. Opublikowanie własnego zdjęcia, zwłaszcza selfie, jest aktem skrajnej wrażliwości. To cichy apel, który mówi: oto jestem, proszę, zaakceptuj mnie, proszę, zwaliduj mnie. Dla kogoś, kto już zmaga się z kruchym poczuciem własnej wartości, oddanie tej władzy nad własną wartością kapryśnemu algorytmowi i nieprzewidywalnej publiczności jest po prostu zbyt dużym ryzykiem. Odmowa publikowania to system kontroli szkód. To świadoma decyzja, by nie karmić maszyny, która żywi się twoimi własnymi niepewnościami. I to tutaj Schopenhauer ponownie oferuje najdokładniejszą diagnozę. Widziałby media społecznościowe jako najczystszą i najokrutniejszą manifestację tego, co nazwał wolą, Wille. Dla niego wola jest ślepą, irracjonalną, nienasyconą i uniwersalną siłą, która napędza całą egzystencję. To niekończące się pragnienie, wieczne chcenie. Chcemy więcej pieniędzy, więcej statusu, więcej miłości, a w kontekście mediów społecznościowych desperacko pragniemy więcej walidacji. Dla Schopenhauera korzeń wszelkiego ludzkiego cierpienia leży w tej nienasyconej woli. Ponieważ gdy tylko jedno pragnienie zostanie zaspokojone, uczucie przyjemności jest ulotne i tysiąc innych pragnień pojawia się, by zająć jego miejsce, tworząc niekończący się cykl tęsknoty i rozczarowania. Szczęście zatem nie polega na zdobyciu tego, czego chcesz. Prawdziwe szczęście, jedyny możliwy spokój, to brak bólu, chwilowe ustanie pragnienia. Osoba, która nie publikuje, w istocie praktykuje formę negacji woli.
Wola bycia widzianym, wola bycia zwalidowanym jest nieskończonym źródłem potencjalnego cierpienia. Z każdym postem aktywujesz tę wolę. Czekasz, tęsknisz, kompulsywnie sprawdzasz powiadomienia. Jeśli lajki przychodzą, satysfakcja jest krótka, ulotna, ulga. Jeśli nie przychodzą, ból odrzucenia jest dotkliwy. Wycofując się całkowicie z tego cyklu, osoba aktywnie wybiera minimalizowanie cierpienia, które sama sobie zadaje. Szuka spokoju, który pochodzi nie z wygrania w grę w walidację, ale z odmowy grania w nią. Jest to praktyczne i nowoczesne zastosowanie filozofii Schopenhauera. Najpewniejszym sposobem na bycie szczęśliwym jest zorganizowanie swojego życia tak, by unikać jak najwięcej bólu, a feed na Instagramie to pole minowe psychologicznego bólu. Jeśli ta pogłębiona analiza rezonuje z tobą, jeśli burzy niektóre z twoich przekonań na temat cyfrowego świata, rozważ zostawienie polubienia pod tą treścią. Pomaga to dotrzeć z tą wiadomością do większej liczby osób, które mogą być uwięzione w cyklu porównań. Do tej pory widzieliśmy odmowę publikowania jako wyrafinowany akt obrony. Obrony rzeczywistości przed performansem i obrony poczucia własnej wartości przed porównywaniem. Są to inteligentne i pragmatyczne strategie samozachowawcze. Ale trzeci motor jest najgłębszym, najbardziej radykalny ze wszystkich. Przekracza psychologię i wchodzi w pole filozofii egzystencjalnej. To nie jest obrona, to jest afirmacja. To świadomy filozoficzny wybór, który redefiniuje samą naturę istnienia w świecie nasyconym cyfrowością. To tutaj przechodzimy od psychologii do metafizyki codzienności. Jakie jest fundamentalne, niemal przyprawiające o mdłość uczucie, które wielu z nas odczuwa, przewijając feed przez zbyt długi czas? To poczucie nierealności, performance'u, tego, że oglądamy dobrze wyprodukowaną symulację, film o życiu, ludzi, a nie samego życia. Kultura cyfrowa popchnęła nas, subtelnie, ale z siłą, ku egzystencji, w której reprezentacja doświadczenia stała się ważniejsza niż samo doświadczenie. Pomyśl o tym, czy widziałeś kiedyś kogoś na niesamowitym koncercie z ulubionym zespołem na scenie, oglądając cały występ przez mały ekran telefonu bardziej zatroskanym nagrywaniem niż odczuwaniem? Albo w restauracji, ze smacznym jedzeniem stygnącym na stole, gdyż przez kilka minut próbują zrobić idealne zdjęcie na Instagrama. W tych momentach prawdziwe, wielozmysłowe i obecne doświadczenie zostało poświęcone na ołtarzu jego cyfrowej, przyszłej i dwuwymiarowej reprezentacji. Ta inwersja jest subtelną chorobą naszej epoki. Zaczęliśmy żyć nie dla siebie, ale tak jakbyśmy byli kuratorami muzeum o nas samych, wybierając i wystawiając artefakty z życia, którego ledwo egzystujemy.
Impuls do niepublikowania dla postaci, którą można nazwać filozoficznym rebeliantem, pochodzi z głębokiego i trzewnego odrzucenia tej inwersji. To uparte naleganie na to, że życie przeżyte jest nieskończenie lepsze od życia zdokumentowanego.
To jest najpotężniejszy i najbardziej wyzwalający wgląd ze wszystkich. Dla tego archetypu odmowa publikowania jest afirmacją prymatu doświadczenia nad jego reprezentacją. To cicha, ale potężna deklaracja, że wystarczam sam sobie. Moja radość nie musi być sfotografowana, by być prawdziwa. Moja podróż nie potrzebuje postu, by się odbyła. Moja twarz nie potrzebuje zewnętrznej walidacji, by istnieć. Osoba, która działa na podstawie tej zasady, nie ukrywa się przed światem. Wręcz przeciwnie, wybiera bycie radykalnie bardziej obecną we własnym życiu. Wymienia zewnętrzną walidację, która jest ulotna i uzależniająca, na wewnętrzną walidację, która jest solidna i samowystarczalna. To jest radykalny akt w dwa tysiące dwudziestym piątym roku. W świecie, który krzyczy jednogłośnie: jeśli tego nie opublikowałeś, to się nie wydarzyło, ta osoba odpowiada cicho: wydarzyło się dla mnie. I to wszystko, co ma znaczenie. Świadomie oddziela swoje poczucie tożsamości od swojego profilu. Rozumie, że mapa, profil społecznościowy, to nie terytorium, prawdziwe życie. I wybiera w każdej chwili życie na terytorium, a nie na mapie. To tworzy rzadką i pożądaną formę wolności. Wolność bycia przeciętnym. Wolność posiadania złego dnia i niepotrzebowania odgrywania szczęścia. Wolność bycia niefotogenicznym i nieprzejmowania się tym. Wolność posiadania nudnego weekendu i nieodczuwania presji wymyślania przygody. To wolność po prostu życia, surowego i czasami nieciekawego, bez presji przekształcania każdej chwili w zbywalną treść. To jest szczyt filozofii Schopenhauera zastosowanej do ery cyfrowej. Jego arcydzieło, książka, która zdefiniowała jego myśl, nazywa się Świat jako wola i przedstawienie. Centralna teza jest rewolucyjna. Dla niego świat, który postrzegamy zmysłami, nie jest światem realnym, rzeczą samą w sobie. Jest przedstawieniem, Vorstellung, konstrukcją naszego umysłu przefiltrowaną przez nasze zdolności poznawcze. Jest zjawiskiem, pozorem. Świat realny, esencję wszystkiego, nazwał, jak już widzieliśmy, wolą, Wille, tą ślepą i napędową siłą.
Przenieśmy tę metafizykę na naszą rzeczywistość. Twoje prawdziwe życie, surowe doświadczenie, strumień świadomości chwila po chwili, to terytorium, to wola w działaniu. Twój profil w mediach społecznościowych z jego wybranymi zdjęciami, przemyślanymi podpisami i zoptymalizowanym bio jest przedstawieniem. Schopenhauer argumentowałby, że jesteśmy niebezpiecznie obsesyjni na punkcie polerowania i doskonalenia naszego przedstawienia, zapominając, że jest ono tylko cieniem, obrazem w lustrze, a nie realną substancją. Osoba, która nie publikuje, intuicyjnie odrzuca życie w świecie jako zwykłe przedstawienie. Próbuje połączyć się bardziej bezpośrednio z życiem takim, jakie jest, z całym jego bólem, radością i niefiltrowaną banalnością. Jeszcze głębiej Schopenhauer wierzył, że zbawienie od wiecznego cierpienia woli przychodzi poprzez negację woli. Jednym z najwyższych sposobów osiągnięcia tej negacji, choćby tymczasowo, była kontemplacja estetyczna. Kiedy całkowicie zatracasz się w pięknie dzieła sztuki, w majestacie natury czy w harmonii utworu muzycznego, na krótką chwilę zapominasz o sobie, o swoim ego, o swoich pragnieniach i zmartwieniach. Stajesz się czystym podmiotem poznania, a wola zostaje uciszona. Jest to stan pokoju. Filozoficzny buntownik, który nie publikuje, szuka codziennej wersji tego właśnie, odmawiając ciągłego postrzegania siebie jako obiektu do kurowania, kadrowania i wystawiania, otwiera się na możliwość bycia po prostu podmiotem, który doświadcza. Próbuje, jeśli tylko na krótkie chwile, zapomnieć o sobie, aby wreszcie mógł doświadczać świata bezpośrednio. To poszukiwanie pokoju, który przychodzi tylko wtedy, gdy wola samoreprezentacji zostaje w końcu uciszona. Więc oto jest prawda. Duch w maszynie, profil bez twarzy, cichy obserwator. On nie jest pusty, wręcz przeciwnie. Jest pełny.
Jest pełen rzeczywistości, która nie potrzebuje publiczności, by być ważna. Jest pełen poczucia własnej wartości, które nie zależy od algorytmu, by być pielęgnowane. I przepełniony jest spokojem, który pochodzi z odmowy przekształcania własnego życia w niekończący się i wyczerpujący występ. Ostatecznie niepublikowanie nie dotyczy tego, co tracą pod względem widoczności. Chodzi o wszystko, co zyskują. Czas, obecność, autentyczność, głębię I być może najbliższą formę szczęścia, jaką genialny pesymista taki jak Schopenhauer uważał za możliwą na tym świecie. To spokój ducha tego, kto wie, że prawdziwe życie toczy się z dala od ekranów. Zrozumienie tej złożonej filozofii życia jest kluczowym krokiem do uwolnienia się od niewidzialnej, ale przytłaczającej presji kultury cyfrowej. Wybór bycia widzialnym lub niewidzialnym nie jest kwestią dobra czy zła, ale strategiczną decyzją o tym, jaki rodzaj życia chce się prowadzić i jaki rodzaj cierpienia jest się gotowym znieść. Jeśli ta filozoficzna i psychologiczna eksploracja przyniosła ci nowy wgląd, jeśli sprawiła, że zakwestionowałeś swój własny stosunek do cyfrowej autoekspozycji, to ta treść spełniła swój cel. Aby uzyskać więcej analiz, które wykraczają poza powierzchowność i zagłębiają się w inżynierię naszej nowoczesnej rzeczywistości, rozważ subskrypcję kanału i włączenie powiadomień. Istnieje wszechświat idei do zbadania za kulisami naszej codzienności. Twoja uwaga jest najcenniejszym dobrem.